Dzień dobry Państwu bardzo. W Bieżuniu jesteśmy, województwo mazowieckie. Tutaj pani już ucieka, ale pewnie trafiła w dziesiątkę. Tu ludzie się jeszcze zjeżdżają, przychodzą. Godzinkę temu otworzyliśmy zreaktywowaną po latach strzelnicę rekreacyjną. Bieżuń. Popatrzcie. Tu mamy wejście. Tutaj jest cukrowa wata. Tu są zjeżdżalnie. A tam są uczestnicy dzisiejszego pierwszego strzelania na nowo otwartej, zreaktywowanej po bodajże 30 latach strzelnicy rekreacyjnej. Ja naprawdę mam nadzieję, że to miejsce będzie integrowało. O, mamy straż pożarną, może chłopaki z sikawki jeszcze sikną, a tu mój cień sobie idzie. Zrobimy wampirka. Ognisko, kiełbaski, atmosfera rodzinnego pikniku. Tam pan burmistrz, panowie komendanci straży ochotniczych. Zaraz se pójdę po watę cukrową. Jesteśmy tutaj. Proszę bardzo, tutaj się taka kolejka trochę utworzyła do strzelania. Dzisiaj jest konkurs. Kto będzie miał najlepsze wyniki, zostanie zaproszony w styczniu na strzelanie z broni historycznej zupełnie za free. Ja się bardzo cieszę, że tylu młodych ludzi i że rodziny przyszły całymi rodzinami z dziećmi. Naprawdę, niech to miejsce integruje, a nie dzieli. To jest taki apel. Aj, wiecie do kogo. Apteczka jest. To idziemy zobaczyć, jak te straszne huki będą się niosły po okolicy. Tutaj są nasi prowadzący strzelanie. Broń. Oczywiście. Broń jest precyzyjna.
Ale musisz widzieć przez lunetę.
O.
Nie, to tylko na stojąco i właśnie musisz, wiesz co, troszkę jesteś tak, jakbyś, wiesz, wybrał pozycję.
I młodzież dzisiaj strzela z przeziernika. Broń bezpieczna, znaczniki są włożone, także można jeszcze podnosić, nie przeszkadzam, można jeszcze podnosić broń do góry. Tak jest. I chyba 8-metrowy kulochwyt plus przechwytywacze. Bardzo, bardzo się cieszę z dzisiejszego dnia i z tego, że tak licznie nas mieszkańcy miejscowości Bieżuń odwiedzili. I oby takich strzelnic powstawało jak najwięcej. O, widzę kolejne samochody. Cieszę się, trzymajcie się, cześć.